Cześć, witajcie mordeczki, z tej strony ja WOJCIX, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale, a dzisiaj zagramy 1v1 z widzem o gifta. Jeśli ktoś jest tu pierwszy raz, to już mu tłumaczę zasady. Seria 1v1 polega na tym, że gram z widzem do 4, jeśli wygra dwie rundy, to dostaje gifta. I tak robimy taki mały wywiad i zapraszam do oglądania. A, zostawcie suba i lajka. Dobra, a więc my jesteśmy już w pierwszej gierce z chomikiem. Możesz się przedstawić, jak chcesz.
No.
Ile masz lat? Coś.
Nie, nie.
Okej. To lecimy. Ale wolę pompy. Dobra.
Ach.
1-0. Od którego grasz na Fortnite?
Sezonu, rozdział drugi, sezon trzeci.
Ja tak samo, tylko że na klawie od tego. Dobra. 2-0. Myślisz, że wygrasz?
Nie wiem. Ja mam tak, jak gram z kimś, to on wygrywa na przykład, zostaje jeden punkt, to ja wtedy dobijam.
Okej.
I wygrywam. Aha. Nie.
Co?
Jest.
200 chłop mi sprzedał. Ja pierdzielę, ale ty miałeś low. Ile ty miałeś HP?
Nie wiem, 56, bo zjadłem.
Teraz gram ostrożnie. Edit kursy były.
Jaka bomba!
Dobra, ale byłeś blisko. Mam dla ciebie deal. Z racji tego, że byłeś dosyć bardzo blisko, możemy zagrać duo. Jeśli zrobimy pierwsze miejsce, to dostaniesz gifta. Tato.
O, dobra.
Chcesz się spróbować?
No.
No to dawaj. No to pierwsze miejsce musi być.
No. Oby było.
Gdzie lecimy?
Nie wiem, poczekaj. Ja bym nie ryzykował i tutaj.
Tutaj byś poleciał? Dobra, to lecimy tam. Pamiętaj, że ty mnie kierujesz, nie?
Mhm.
Mam taktikala. Gdzie lecieć? Tutaj?
Ja, no możesz tam.
Gdzieś tą skrzynkę.
Ja lecę tu.
Nie, to jednak nie tactical był. To była najgorsza pompa. Ja jestem dead.
Złoty skarb.
Pokers. Ja jestem dead. Niestety.
O kurde, ja też.
Typa mam. Dwóch.
Ja też.
Ale Arthur aim.
Ja pompy nie mogę znaleźć.
Ja mam ale tą pierwotną, tą szybko strzelającą. To jest gówno największe.
Tu.
Aj, aj, aj.
To już bez tego jest.
Coś nie słabo trochę idzie. Dobra, patrz.
A few moments later.
Oni się na dworze chyba biją, nie?
Tak. Jeszcze drugi. Jeszcze góra.
Aj, aj, aj. Ty miał złotego skara. No to... No, nie zdobyłeś
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.